Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w nowym odcinku showtestuje, ale dzisiaj nie będzie testowania kolejnego nowego samochodu, bo dzisiaj jesteśmy z wizytą w wyjątkowym miejscu, które możecie doskonale znać, między innymi z anteny T V N Turbo. Gościmy dzisiaj w garażu Grzegorza Dudy, który buduje swój kolejny projekt do kolejnej serii programu Duda kontra Szafrański. Dzisiaj będziecie mogli zobaczyć w detalach B M W sześćset dwadzieścia cztery, auto, które aktualnie się składa i które będzie konkurować z projektem Przemka, czyli z Mercedesem sto dziewięćdziesiąt Evo dwa. Zapraszam serdecznie na wyjątkowy odcinek, wchodzimy do środka i naprawdę to, co dzisiaj zobaczycie, będzie fascynujące. Tak, dzisiaj Bartek Jerdanek, Autoholik Foto, człowiek fotograf, Adam S trzynaście User, człowiek, który tutaj mnie dzisiaj przywiódł. Do Grzegorza oczywiście. Cześć jeszcze raz, Grzegorz, cześć. Bardzo mi miło, cieszę się, że możemy zobaczyć ten projekt nie tylko na ekranach telewizorów, ale z bliska, dotknąć, a, no i podziwiać to, co się dzieje tutaj. A jest co podziwiać. Uwierzcie mi, że gdy za chwilkę przyjrzymy się detalom tego projektu, no to można się zakochać i o tym wszystkim właśnie w tym materiale. Słowo fascynujące będzie się przewijać dzisiaj bardzo, bardzo często, bo no zresztą zobaczycie za chwilę. Auto nam ucieka do góry, ale słuchajcie, e, zobaczcie na takie smaczki, na takie akcenty, jak choćby nawet emblematy. Emblematy z e, okazji pięćdziesięciolecia B M W M. W tym samochodzie, w tym restomodzie, bo tak, Grzegorz, można powiedzieć, to jest typowy restomod, tak? Czyli auto teoretycznie przypomina e, klasyka, natomiast jest tutaj bardzo dużo nowoczesnych rozwiązań, które zaskakują, m, które pięknie, zresztą, o, proszę bardzo, restomod, które pięknie odmładzają ten projekt, e, unowocześniają go, może to będzie dobre słowo.
Większym wyzwaniem było przednie zawieszenie. I oczywiście hamulce, które trzeba było zmieścić w feldze, która została przerobiona z piętnastki na osiemnastkę, bo bazą do stworzenia felg były dokładnie te felgi, które kupiłem z tym samochodem. Chciałem zachować trochę tej prawdy tego B M W z tamtych lat, tak jak wyjechało z fabryki. A że tej prawdy wizualnie dużo nie będzie, <laughs> to przynajmniej koła, które mówią, że niektórzy mówią, że to jest dziewięćdziesiąt procent sukcesu, ja też tak uważam. Dlatego te koła są zrobione na bazie tych, które były w aucie. Ale wejdźmy tutaj do tego zawieszenia hamulca. Dlaczego koniczynka tak zwana, jak w Audi R S na przykład, prawda? Czyli tarcza zrobiona na zamówienie przez moich przyjaciół e, z Częstochowy.
Którzy produkują tarcze hamulcowe. Oni wykonali dla mnie te tarcze. Bardzo dobra polska firma, jeżdżę na tych tarczach nawet w moim Audi i nic się nie dzieje. Ja jestem bardzo propolski, chciałem przetestować, chciałem zweryfikować to, czy rzeczywiście e, tak jest, jak było kiedyś, a musimy zdawać sobie sprawę z tego, że kiedyś nie mieliśmy z czego robić dobrych materiałów. Dzisiaj oni mają dobre materiały i mają świetne tarcze. Ja na nie nie narzekam. Są bardzo, bardzo dobre, dlatego do wszystkich moich dziwolągów, jak mam tarczę do wykonania na zamówienie, zawsze dzięki chłopaki stajecie na wysokości zadania i wykonujecie to, co ja chcę. Dlaczego koniczynka? Wróćmy do tego, bo znowu się rozgadałem. E, koniczynka dlatego, że tarcza ma trzysta trzydzieści osiem milimetrów, czyli nie jest za duża, nie jest zła, ale pamiętajmy, że tu mamy V dziesięć, pięćset koni plus, czyli e, trzeba będzie czymś ten samochód zatrzymać. To skoro nie mogę dać trzysta siedemdziesiąt, bo nie zmieszczę feldze, to postanowiłem, że zrobimy zabieg wydłużający boczną krawędź, co spowoduje lepsze chłodzenie, a poza tym klocek cały czas będzie odkrywany i też będzie lepiej się chłodził, bo skuteczność hamulca, dlatego że mamy takie w rajdówkach, to nie dlatego, że jest wielki klocek, bo współczynnik tarcia jest zawsze taki sam, tylko dlatego, że ten hamulec na większej powierzchni łatwiej się chłodzi. Czyli myśmy mu powierzchnię zostawili zacną, ale niewybitną, natomiast to chłodzenie zostało dodane. Teraz co do zawieszenia. E sześćdziesiąt amortyzatory, gwinty kupione w sieci. Belka, tą, którą tutaj widzicie, to jest belka mojej produkcji, czyli wykonaliśmy ją u nas w firmie na wzór belki wyczynowej samochodów z tamtych e, lat e, wyścigowych, czyli e, nie, nie bij ten olej, to nie kapie z silnika, tylko z przekładni, bo dorabiałem przewody. <laughs> Słuchajcie, belka została wykonana na wzór homologowanej belki e, wyścigowych B M W. Bo po co wyważy-, wyważać otwarte drzwi? Wcześniej miałem założyć belkę seryjną, ją zmodyfikować, no ale bardzo mi zależało na sztywności tego nadwozia, tak? Ten silnik tutaj jednak ta precyzja prowadzenia, czyli zobaczcie, zastrzał do przodu belki. Tutaj mamy belkę usztywnioną nadwozie i podłużnicę na wysokości kielichów. Dodatkowo ten przód zastrzelony, żeby on się nie kiwał prawo-lewo, mówiąc wprost. A poza tym jeszcze dodatkowo mamy osłonę tutaj, która będzie tą miskę i ten silnik, zobaczcie, pięknie chroniła. Także to ma fajnie działać. E sześćdziesiąt zawieszenie przód, tył zostało zawieszenie E dwadzieścia cztery. To chodźmy tam i później przejdziemy jeszcze sobie dalej do napędu. Z tyłu zawieszenie E dwadzieścia cztery tylko zmodyfikowane, czyli to, co było tutaj, też tarcze wykonane na zamówienie, tak żeby się lepiej chłodziły, zmodyfikowane przeze mnie zaciski, tak żeby nadawały charakter M C, umówmy się. Ja najbardziej żałuję tego, słuchajcie, że e, tych hamulców, które są piękne tak naprawdę, nie będzie widać. I to jest największy, jakby to <laughs> powiedzieć, największy problem, ale ja zawsze mówię, nie musi być widać. Ja mam własnymi oczami widzieć, że pod spodem jest piękne jak nowe. Zresztą te wszystkie tutaj oksydy. Ja jestem takim detalistą, który poza tym, że to ma działać, e, zawsze chcę, żeby to też w każdym mm, przypadku wyglądało. No, mówię tak, strzelę dacha, nie? Będę leżał na dachu, to niech to od spodu też dobrze wygląda, nie? Zaraz będą złoty wszyscy robić, powiedzą, ale to gruz od spodu, a to ma być linówka. Może tak, po kolei. Dyfer B M W M pięć E sześćdziesiąt ze szperą yy, fabryczną. Genialny dyfer z chłodzeniem, szpera nie do zabicia, mistrzostwo świata. Udało mi się ten dyfer też znaleźć na aukcji. Yy, pozdrawiamy pana, u którego kupowałem. Kupiłem go za dwa tysiące złotych, także te szpery bym za te pieniądze nie kupił, tak naprawdę. Półosie dorobione w Toruniu w firmie, która robi mi do rajdówek. tysiąc dwieście koni wytrzymują. Jak tą moc trzeba tutaj przenieść, bo to będzie się kręciło, paliło tymi dętkami. Także tutaj no, e, musi to być mocne. Wał przerobiony z M pięć i uwaga, skrzynia biegów. Manualna. B M W E dziewięćdziesiąt, V osiem, M trzy.
Czemu Grzegorz manual, a nie osiem H P na przykład?
Wiesz co, osiem H P już było.
Okej.
Było w Toyocie.
Mhm.
E, i nie lubię powielać w telewizji tych projektów, które, które robię, dlatego że no robić to samo, to i tak zarzucają ludzie, że cały czas dla mnie poszeszki są najważniejsze i moc.
Jasne. No pewnie.
No ale to już jest mój styl i on może zostać, natomiast nie chcę powielać pewnych rzeczy, żeby te samochody wszystkie były identyczne i takie same.
No jasne.
Samochód marzeń Audi, tak? To musiało być repliką, no bo to marzenia.
Tak, tak, tak.
Ale to
Poza tym tu jest funcar, więc jednak machanie patykiem da więcej frajdy chyba.
poza tym chyba bardziej pasuje do tych lat. Mimo wszystko, wiesz, że to jednak ten charakter tych biegów.
Zdecydowanie. Tak. A i ten rekinek jest po prostu cudowny, cudowny kolor nadwozia, do tego poszeszki.
Widzimy się niedługo.
Ale tak, zdradzę Wam jeszcze sekret lampy. Zobaczcie, one też nie wyglądają fabrycznie. A kształt jest jak najbardziej fabryczny zachowany, ale lampy są ewidentnie ciemniejsze. Mają ciemne wnętrze i mają soczewkę, z tego co widzę.
I fajnie było wnętrze pokazać, bo jak rozbijamy, to każdy odcinek ma inny tytuł, nie?
O znaczku już wspominałem. Ten znaczek z okazji pięćdziesiątej rocznicy B M W M. To, o czym Grzegorz wspominał w swoim materiale również, czyli customowa, customowe wzmocnienie pod zderzak, customowa belka pod spodem,
W ogóle bardzo, jak zobaczyłem to ja już wiedziałem, Boże, no. E...
tarcze hamulcowe stworzone na zamówienie przez firmę Mikoda, zawias gwintowany oczywiście, zregenerowany, polakierowany w kolorze B M W M, zaciski także z akcentem B M W M.
No i poszerzki. Tak na początku byłem bardzo sceptyczny, jak widziałem, jak to było krojone i mierzone wszystko, test-, testowane na żywym organizmie, po czym na żywo okazuje się, że naprawdę jest przegrubo. Jeśli chodzi o poszerzki, to wszystko bardzo pasuje do restomoda. Wiecie, restomody często e, oglądamy tak naprawdę tylko i wyłącznie na renderach. Tutaj mamy takiego restomoda na żywo i zobaczyć coś takiego na żywo to jest po prostu sztos. Takie detale jak emblematy, jak e, śrubeczki e, do poszerzeń. Zobaczcie, one są także w kolorze pomarańczowym, miedzianym, brązowym. Za chwilkę jak auto zjedzie na dół, to pokażę Wam też uszczelkę, która a, jest między poszerzeniami a błotnikami, jak ona jest równo poprowadzona. To wszystko naprawdę jest tak perfekcyjnie dopasowane, że aż nie chce mi się dziwić, że to wszystko trwa tylko i wyłącznie dziesięć tygodni, ale tak faktycznie jest. I tutaj w tym przypadku nie jest to żadna telewizyjna ściema. Dajcie znać, koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba projekt. Widzieliście już kilka detali z bliska, znacie zamysł całego tego projektu. Myślę, że warto, żebyście dali znać w komentarzu, co sądzicie na ten temat. A teraz spójrzmy na auto, które już jest opuszczone na podnośniku i zobaczymy teraz serducho. No i wnętrze, bo tam się też już zaczęło dziać bardzo dużo.
Nie wrzucisz tego.
Wrzucę to.
Nie, ale, ale, ale tak się człowiek ślini, jak widzi ten samochód.
Miła, miłośniku B M W M. Jak widzi ten samochód, dokładnie tak.
On jest tak dopieszczony.
Tak.
Nie, i, i pokazujesz jeszcze silnik niewyczyszczony.
Um,
A idź ty, pójdziesz do B M W, B M W-owego piekła za takie rzeczy, ale pokaż te rzeczy, które są wyczyszczone już.
tak, tak, ale... Tak, ale ja muszę o silniku jeszcze słów kilka powiedzieć, bo tutaj mamy e, dziesięć garów, słuchajcie, to nie jest ósemeczka, która jest na tyle popularna, że lata w co drugim driftowozie E trzydzieści. E, tutaj mamy V dziesięć. Ha, no generalnie bardzo ciężki orzech do zgryzienia, jeśli chodzi o odpalenie tego w innej budzie na zewnętrznym sterowniku. Adam, ty jako E Q Master przedstawiciel, na standalonie ciężko jest to postawić, prawda?
Znaczy, problem jest taki, że Grzesiek jest pierwszy.
Będzie wesoło chyba, prawda?
Nie, i z racji tego, że jest nowościarą.
Tak.
Zobaczcie, jakie to smoki dzisiaj zrobiłem.
Ach.
One są tak lekko smoki dymione, że trzeba je...
Ale Grzesiek problemu nie ma, bo w przyszłym tygodniu przyjeżdża cały sztab inżynierów B M W.
Tak. A nieważne, że silnik nie odpala, lampy są zrobione.
Silnik musi palić.
<laughs> Pewnie, że będzie palił.
Silnik musi palić.
<laughs>
Jest, wszystkie procedury są, jakby to powiedzieć, rozgryzione. Nie będę tutaj ukrywał, że procedury rozgryzłem sam, bo dostałem procedury od przyjaciela mojego z B M W Motorsport, czyli ten silnik, który jest tutaj, słuchaj, e, wymaga trochę procedur.
Ale jest to motywujące, powiedz, jak wiesz, że będziesz pierwszy, jeśli odpalisz to na standalonie.
Wiesz co, tak, przynajmniej pierwszy z tego co wiem, bo się nie dowiedziałem, żeby po prostu ktoś to, to zrobił.
No właśnie.
Może ktoś zrobił, tylko o tym nie wiemy, bo ludzi na świecie jest bardzo, bardzo dużo.
Robią różne rzeczy, tak, ale no...
O, zobacz, kierunki tutaj były białe.
No.
Kupujesz zamiast smoku najtańszy i robisz sobie z nich smoke.
Oczywiście.
Proszę bardzo. To nie jest folia, to jest lakierowane specjalnym e, lakierem do plastiku.
Tak. Mhm. Bo są dwie szkoły, albo spray po prostu do przyciemniania, albo...
To nie robi, bo to nie wygląda, zobacz, a to wygląda jak fabryczne, jak fabryczne szkło, tak?
Tak. Dokładnie. Mhm.
Czyli e, robisz powłokę U V specjalną na tym i proszę bardzo, jest wiadomo, że to nigdy nie odejdzie, nigdy się z tym nic nie stanie i tak dalej, i tak dalej.
Mega. Mega.
Natomiast wracając do silnika, te procedury na przykład, że czujniki mamy przeciążeń, które muszą współpracować z komputerem silnika i jeżeli przekroczymy przeciążenie boczne powyżej zero przecinek sześć G, muszą się uruchomić dodatkowe pompy, żeby wyssały olej.
Mhm.
Jeżeli wzdłużne jeden przecinek trzy G, to też uruchamiają się pompy, które przekierowują olej do, do e, miski olejowej, żeby się nie zapowietrzała pompa. Na przykład. E, I to jest, to jest fajne i cudowne w tym motorze. I to, że jest bardzo lekki. Ten silnik waży mniej niż silnik, który ważył w tym aucie wcześniej i był sześciocylindrowy. E, świetna jednostka, mimo że ona ma już ładnych parę lat, to technologicznie ta jednostka wyprzedziła bardzo mocno e, wtedy epokę.
Mhm. No, że ona tu weszła, to jest w ogóle... Chociaż no nie, on jest gabarytowo mniejszy, więc musiała wejść.
Jest szlifierka, jest kątówka, jest spawarka, jest, że tak powiem, matematyka i fizyka, gdzie możemy coś policzyć, także coś ma nie zmieści, musi.
Musi. Pewnie, że tak.
W Audi nie ma klimy, czyli słabo tak w lecie. No ale umówmy się, że tam są też e, korbotronik jest, czyli szyby na korby, otwieramy i mamy klimę taką, jak mieliśmy w Fiatach, dużych maluchach i Polonezach.
Tam nie ma klimy, jest klimat.
<laughs> Dokładnie. Natomiast tu ma być klimat i klimatyzacja, żebym miał samochód w lecie, którym będę mógł jeździć w lecie, ale stanąłem przed bardzo trudnym wyborem. V dziesięć albo klimatyzacja. Dlaczego? Dlatego, że pompa klimy była tutaj, zobaczcie, przykręcona. Nie chciałem ruszać podłużnic w tym samochodzie, dlatego że po pierwsze chcę, żeby ono było zarejestrowane i nie bardzo pozwalają na to przepisy, ale przede wszystkim konstrukcja i bezpieczeństwo. Brakło mi dwóch centymetrów. Pozbyłem się tej pompy. Oczywiście jeszcze od razu szyb, szybka akcja, to było na najstarszy gaz, klimatyzacja. Ktoś opowiada, że nie będzie chodzić, to jest bzdura. Gaz jest ważny dla sprężarki i oczywiście chłodnicę i rozprężnik. Tyle. Możemy wtedy robić fuzję starej klimy z nową, z najnowszą, nie ma znaczenia. I co? Można kupić kompresor do klimatyzacji elektryczny. dwanaście woltów, dwa tysiące sześćset złotych. Kupa forsy do tego projektu, bo i tak tutaj kasy już braknie, to już wiem. Na szczęście mogę dołożyć troszkę do budżetu, nie za dużo, no bo żeby dołożyć, to też trzeba mieć, nie? A worka e, na wszelki wypadek nie ma <laughs> z pieniędzmi. E, więc co? Tesla po cztery stówki sprężarki, czyli się nie psują, muszą być dobre. Proszę bardzo. Ciach.
Zobaczcie, tu jest na nią miejsce. Przewody do przewodów. Łączymy tylko, tu odkręcam, robię jeden przewód, tu robię drugi, ale ci, co się znają, to wiedzą, że jak jest pomarańczowy przewód, to jest od dwustu do czterystu voltów i tu się zaczął problem, bo na to nie wpadłem od razu, że będzie czterystoma voltami sterowana, ale szybciutko internet.
Cztery. O tak. Okej.
Trrrt. Przetwornica oryginalna, samochodowa, chłodzona, elektryk, przetwornica elektry, elektryk, dwieście voltów, dwanaście voltów się mówi, dwieście, z dwunastu na dwieście voltów w górę i co się okazało? Outlander hybryda, po sto pięćdziesiąt dwieście złotych. Kupiłem, chłodzona, bezpieczna, cieczą, przyjdzie w przyszłym tygodniu, montuję i klima w B M C będzie.
Na którym czynniku? Na tym najnowszym już chyba.
E, tutaj, tutaj nie, teraz e, e, mogę zrobić go, bo tu jest jeden, dwa, trzy, cztery, Y.
Mhm.
Tak. Ale bez problemu. Człowiek, który zajmuje się klimatyzacjami i zjadł na klima-, klimatyzacjach, e, zęby, Janusz, mówi: Grzesiek, nabijemy ją tym średnio młodym. Ja mówię, będzie on mówi, gwarantuję Ci, akurat mu się to wszystko ładnie zepnie, stara klima, e, z najnowszą i nie będzie żadnego problemu, także, także tutaj odpowiedni olej i tak dalej, takich kombinacji nie róbcie sami, bo ten czynnik trzeba dopasować, ale natomiast jak już się robi moda z klimatyzacją, to trzeba się poinformować u człowieka i u ludzi, którzy mają o tym bardzo duże pojęcie, dużo większe jak my, e, i się ich słuchać, bo nie ma co wyważać otwartych drzwi. Oni są po prostu mądrzejsi. Żarówka, klosz, czyli kloszem jest żarówka.
Jedno ciało.
Jedno ciało. To jest, tak jest w Ameryce, bardzo popularna sprawa. Oni wymieniają całe klosze, kosztują po parę dolarów tam, zakładają, jak się spali zamiast żarówka, tak? Natomiast no oczywiście, że ta lampa nie świeci tak jak powinna, czyli nie rejestruję tego samochodu na e, żółte blachy, bo on już nie będzie samochodem, który będzie samochodem zabytkowym, tylko będzie restomodem. Jest już restomodem, dlatego muszę go zarejestrować normalnie. To musiałem kupić lampy europejskie. Europejskie lampy, takie zwykłe, jak te. Majątek. W ogóle każda rzecz do tej E dwadzieścia cztery to jest totalny majątek. E, ale nie wiem, tak, T trzydzieści dziewięć, fajna lampa, smoke taka, jak Hella Smoke, które kosztują kosmiczne pieniądze już do tego auta. Robi je firma, tu możemy mówić, firma Depo, kupiłem te lampy za pięćset sześćdziesiąt złotych. Natomiast one oczywiście, popatrzmy, gdzie my to wszystko mamy tam. O, chodźcie. Tu są z nich oryginalne rusztowania. Te oryginalne rusztowania zostały wycięte, zostały wycięte z nich te lampy. I wziąłem rusztowania fabryczne dwadzieścia cztery, bo zależało mi na tym, żeby była pełna regulacja, żeby te lampy świeciły tak jak trzeba. Nie? Zobaczcie.
Dno wycięte tutaj, gdzie jest grubsza lampa bez poszewka. O. Musiałem to dno wyciąć i zostawić fabryczną regulację, żeby ona się normalnie regulowała, tak jak się regulowała fabrycznie, żeby można było tę lampę ustawić. To jest ten kawałek. To jest włożona ta lampa. Tu jest wyciągnięty tylko, zobaczcie, ten klosz. I teraz mocowanie do tej lampy i mamy lampy gotowe. Średnica jest ta sama, pięćset sześćdziesiąt złotych, a nie kilka tysięcy i będziemy mieli piękne smoki, pasy w kolorze. Jakbyście chcieli kiedyś sobie zrobić pasy indywidualne do swojego samochodu, to polecam chłopaków z Radomia. Naprawdę robią to świetnie, mają dobry materiał i te pasy przede wszystkim są bezpieczne. Do Audi też te fajne pasy, które widzieliście, też oni robili, także naprawdę dzięki chłopaki. Do każdego projektu myślę, że zawsze będę do Was pukał, uderzał, żeby zrobić mi te pasy, bo to jednak taki mały akcent, który daje bardzo, bardzo dużo smaku przy budowie takiego samochodu. Oczywiście fotele. Fotele e, Sparco, zmodyfikowane już z wyszytym z nazwą Dude sześćset dziesięć, sześć dziesięć. Dlaczego sześćset dziesięć? Szósteczka to B M W sześć, a dziesięć, bo dziesięć cylindrów. Gdyby było normalnie, bym go musiał nazwać sześćset pięćdziesiąt i na przykład, ale nie chciałem iść tak szablonowo, tylko e, jednak, żeby ta nazwa gdzieś tam się zapisała w historii, to sześćset dziesięć myślę będzie takie fajne. Do tego gadżecik też z miedzią, białe, to jest przemalowane, gałeczka też do fotela, żeby pasowało tej samej marki.
Grzegorz, czemu miedziany kolor?
I wiesz co, bardzo lubię miedź. To jest tak, że miedź, miedź, miedź też lubię, jak my wszyscy.
Lubisz miedź czy miedź? Miedź. <laughs>
Jeszcze pokażę nakładki na pedały też tak, żeby gdzieś to, ten dotyk tego sportu był tutaj e, uwzględniony w tym aucie. E, miedziany kolor gdzieś zawsze mm, dla mnie był takim czymś eleganckim, fajnym, e, a natomiast nie był złotem, czyli nie świecił bogactwem, tak? To jest takie złote, skromne, to jest miedziane. O, może w ten sposób i on pasuje do wszystkiego. Dla mnie ta miedź w ogóle, będę zmieniał barwy e, firmy, gdzie chcę e, zrobić wszystko w czerni i miedzi, w takim czarnym graficie i miedzi, e, bo gdzieś te kolory do mnie najbardziej uderzają. Myślę, że się trochę starzeję i chcę takiej eleganckiej, ale elegancji, ale z lekkim uderzeniem.
Śruby anodowane czy malowane?
Anodowane.
Anodowane.
Śrubki anodowane to jest e, frezowane z aluminium i to jest lakierowane, ale też na anodę, także to dobrze tą anodę udaje.
Mhm.
E, I co, zegary może. Zegary jeszcze, bo zegary są bardzo fajną rzeczą tutaj. Szukam, gdzie ja je położyłem.
Może kolor nadwozia jeszcze, bo mamy białą perłę.
Tak.
Czy to jest B M-owski kolor jakiś, czy nie?
Nie, nie. Jest zrobiona nawet, wiecie, kojarzycie te naklejki na pewno z numerem lakieru Na kielichach B M W, no to już ja mam naklejkę, będziecie to widzieć, Dude Custom White.
W B M W, tak.
Dlaczego Custom White? Dlatego, że to jest biały kolor zwykły. O, nawet już się świeci. Mm, pokazałem kolegom przedtem, wyszło, nie? Jest w bezbarwnym szkło tłuczone. I zobaczcie, co tu się dzieje.
O.
Nie wiem, czy to kamera widzi, jak to się mieni.
Mhm.
Jak gwieździste niebo, to nie jest perła. Czyli to wygląda jak zwykły lakier w momencie, kiedy dostanie światła, się mieni po prostu jak perła. Ta B M K ma być moją perełką.
Tak.
<laughs> Także, ale nie jest to lakier perłowy, bo lakier perłowy jest zbyt nowoczesny i powoduje to, że nie mamy tej czystej bieli, tylko robi się nam taka kość słoniowa trochę. A tutaj jednak mamy czystą biel, tłuczone szkło dodaje się do lakierów. Postanowiłem dodać to do bezbarwnego i wyszło. <laughs> Dlatego jest custom white. Zrobione tarcze w systemie Indiglo, czyli każdy element będzie się świecił, Dude sześćset dziesięć, tu M-Power i tak dalej. Nie lubię tych znaczków M za dużo, tak, bo ponoć w Polsce jest więcej M-ek niż zostało wyprodukowane na cały świat.
Niż w fabryce wyjechało.
Natomiast, natomiast no, jest to, jest to fajna rzecz, żeby gdzieś ten silnik M-Powera w tym aucie zaznaczyć. Jak te zegary będą złożone, no to będziecie widzieć, jak to będzie wszystko wyglądało, jak je odpalimy, bo na pewno będziemy robić odcinek wtedy, kiedy ten samochód będzie odpalany. Jeszcze zapraszam też.
Bardzo mi miło, Grzegorz. Bardzo mi miło.
O, także, także, także zobaczycie, jak to zagada. Ja już się nie mogę doczekać. No i takich gadżetów tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja, tak jak mówię, jestem gadżeciarzem. Włącznie z tym, że zrobiłem w tym aucie e, zbliżeniowy kluczyk, przycisk start, kluczyk, kluczyk, który e, już gdzieś go tu będę miał.
To jest hit w ogóle, słuchajcie, to jest hit.
O! Jak w nowych M-Powerach. Proszę. I taki kluczyk zbliżeniowy, żeby trochę tego charakteru nowoczesności też tutaj dodać. Jak Restomod, to Restomod, nie?
Mega to jest.
I także to...
Już nawet etui, wszystko tu jest, tak?
Tak. Także tutaj... Także...
Jeszcze kilesa tylko.
Teraz
To jest.
<laughs> Jest?
No jest, to jest normalny zbliżeniowy keyless.
Tak, ale mówię o otwieraniu drzwi.
Tak.
Będzie?
Znaczy on już, on już jest. Są anteny przygotowane do zamontowania, do zamontowania na drzwiach.
Okej, dobra. <laughs> Dobra. Dobra.
Tutaj wypuszczałem anteny, one wiszą na
Okej.
oddaję.
pewno. To czekaj, pokażę anteny, żeby nie było.
No to teraz oszalałem. Myślałem, że chodzi ci tylko, wiesz, o bezkluczykowe odpalenie.
Nie, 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 nie. Jest normalny keyless za, z antenami. A, gdzieś tu się schowała.
I ty to zakodujesz później wszystko, nie?
Jest jedna. Już jest zakodowane. Teraz odejdziemy i teraz słuchajcie. Słuchajcie zamków.
I on nie żartował, to działa.
E, wybrałem też taki fotel, który jest, e, troszeczkę przypomina tutaj dołem takie retro, tak? Ale jest, e, nawiązuje do nowoczesnych foteli.
W B M W M trzy M cztery.
E, B M W M trzy M cztery.
Z tą, że ja, ja to nazywam, wiesz, ugniataczem jajek.
Dokładnie. To on ten ugniatacz, ugniatacz jajek ma.
<laughs> I on też to ma. Tak.
Bardzo podobało. Oczywiście ten fotel jest skustomizowany. E, zawiozłem do mojego nadwornego tapicera Mariusza, jak ja to mówię, artysty. Przeszył, e, nitką miedzianą, tutaj, e, wyszył Dude sześćset dziesięć, także to wszystko jest takie, e, takie ze smakiem, włącznie ze wskazówkami na zegarach, że one też są miedziane, żeby to, e, z tą miedzią fajnie grało i nawiązywało. My to nazywamy w motorsporcie top mount, tak? E, natomiast tuningowo nazywa się to camber plate, plates, plates, tak o.
Camber plates. Camber plates.
E, też zakładamy, dlaczego? Dlatego, że zależy mi na tym, żeby to auto się bardzo dobrze prowadziło, a to jest dodatkowa regulacja, którą mogę wykorzystać do tego, żeby odpowiedni kąt koła, e, zrobić, na przykład jak zmieniam kąt wyprzedzenia zwrotnicy, także to wyląduje też w tym.
Zdradziliśmy Wam dzisiaj troszeczkę więcej detali, troszkę więcej sekretów niż w odcinku telewizyjnym. Także tak poza kulisami taki materiał, myślę, że Wam się spodoba. Zostawcie suba na moim kanale, wrzućcie łapkę w górę, subskrybujcie też kanał Grzegorza. Znajdziecie go bez większego problemu na YouTube. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.